Cześć, witajcie. Dzisiaj trzeci odcinek serii Idziemy na rekord i dzisiaj postawimy sobie znowu na gierkę słówka. Za pierwszym razem w tej serii przegraliśmy sześćdziesiąt złotych. Dzisiaj będziemy próbowali się odegrać i znowu zagrać za kwotę maksymalną tutaj, czyli trzydzieści złotych w tej gierce. Wtedy jest do wygrania aż sto pięćdziesiąt tysięcy, ale my próbujemy wygrać powyżej dwustu złotych. To jest w tym momencie naszym celem. Zagram tutaj dwa razy. Dzisiaj znowu i będziemy tu odkrywać litery i próbowali znaleźć odpowiednie słowo, skompletować odpowiednie słowo, które da nam wygraną. Najlepiej, aby to było dwieście złotych, abyśmy ten cel w końcu osiągnęli. Dobra, to zaczynam. Płacę trzydzieści złotych. Na saldzie mam w tym momencie sto siedem złotych i pięćdziesiąt groszy. Z salda już zeszło trzydzieści złotych. Nieprzyjemny moment, ale teraz mamy szansę, mamy szansę się odegrać i zobaczymy, czy się uda. Mamy tutaj słowa, więc najmniej płatna będzie Wydma, później Hol czterdzieści pięć, Salwador za sześćdziesiąt, sto pięćdziesiąt Byd-, Bydgoszcz, trzysta złotych Gryfino, Jan za tysiąc pięćset, Austin siedem i pół tysiąca, Mewa sto pięćdziesiąt tysięcy, a słowem bonusowym jest Warka. Odkrywamy litery. Litera P w ogóle jej nie ma. Y gdzieś tu się pojawiła. V też w ogóle nie ma. M udało się ją tu znaleźć. Z była u góry. J jest pierwsza literka ze słowa Jan. I też gdzieś tam podochodziła. Mamy pierwszą literę ze słowa bonusowego znalezioną. No tu emocje są duże, bo trzydzieści złotych na szali za każdym razem. Wybrałem dzisiaj tą gierkę, bo stwierdziłem, no miałem dylemat, czy Smocze Skarby, czy słówka, ale jednak skoro tu nic nie wygrałem ostatnim razem, to no w końcu muszę coś wygrać. Tak pomyślałem. A w Smoczych Skarbach poszło mi super, więc tym razem pewnie pomyślałem, że dwa razy z rzędu nie będę miał takiego <laughs> szczęścia w jednej gierce. To jest mój tok myślenia.
Popatrzcie. Już jesteśmy blisko tej sześćdziesiątki, ale potrzebowalibyśmy jeszcze S i W. Gryfino. No to jest to, co, co szukamy tak naprawdę, bo musi, chcemy tu wygrać powyżej dwustu złotych. Jest dopasowane słowo wydma. Wprawdzie jest to najmniej płatne, ale to powoduje, że ten los nasz dzisiaj nie będzie stratny. Mamy już co najmniej zwrot. Patrzymy dalej, bo możemy jeszcze coś dopasować, aczkolwiek podejrzewam, że już nie. Do bonusa również brakuje nam już tylko jedna literka K. X to nic i ostatnia litera C. Nic nam ona nie dała, ale mamy zwrot. Mamy zwrot, więc wróciliśmy do salda sto siedem pięćdziesiąt, trzydzieści złotych wróciło do nas z powrotem. Fajnie. Ok. Próbujemy po raz kolejny zagrać w tą gierkę znowu za trzydzieści złotych. Losujemy kolejny los. I znowu saldo spadło do siedemdziesiąt siedem pięćdziesiąt. Mamy nowe słowa. Tym razem za trzydzieści jest najdłuższe słowo abdykacja. Za czterdzieści pięć dotacja, aspekt za sześćdziesiąt, sto pięćdziesiąt to enzym, trzysta liw i później tak za siedem, jeszcze bobolice za tysiąc pięćset, tak za siedem i pół tysiąca, główna wygrana Bach, sto pięćdziesiąt tysięcy. Ok, a słówkiem bonusowym jest Bruno. I mamy N, które jest też bonusowe. Coś tu się zaczyna dziać. No tutaj enzym, brakuje tylko dwie litery, sto pięćdziesiąt złotych. To nas nie urządza, jeśli chodzi o cel, ale można kilka słów dopasować, to się wtedy wszystko ładnie sumuje i byśmy przekroczyli dwieście. Tylko trzeba te słowa znaleźć. Tu do taga, jakbyśmy gdzieś tu mieli literkę T, to mamy siedem i pół tysiąca i zamiatamy tutaj tą serię. O, kolejna bonusowa. Do bonusa wciąż dwie litery.
V. No V nie ma. C. Ok, jest, jest dobrze. Brakuje już tylko M do stu pięćdziesięciu. No i T wiadomo. P. Aspekt. Słuchajcie, jedna litera nam brakuje do sześćdziesięciu, ale podejrzewam, że jej nie trafimy. Dlaczego tak podejrzewam? Bo gdybyśmy ją trafili, T, to automatycznie trafilibyśmy tag, a to oznaczałoby, że wygraliśmy siedem tysięcy pięćset sześćdziesiąt. Pomijając, że takiej wygranej chyba nie ma dokładnie o takiej wartości w spisie wygranych, to mówię, szansa na to jest znikoma. Ale enzym za sto pięćdziesiąt to bym liczył jak najbardziej. Lif. Hmm. Co tutaj jeszcze jest? Jest lif. W mamy, więc jeszcze jest ostatnia szansa. Ostatnia szansa i ostatnia litera. Tu uważam, że największa szansa jest na te I, ale by było, jakbyśmy wygrali trzysta. Niestety jest to litera O i niestety mamy pusty los, więc dzisiaj wprawdzie jeden los był ze zwrotem, ale drugi już przegrany, więc znowu jesteśmy na minusie, minus trzydzieści złotych w tym odcinku. W drugim odcinku pokazywałem Wam, kiedy przewiduję, że w końcu wygramy powyżej dwustu złotych i wszystko wskazuje na to, że mamy około pięćdziesiąt procent szans na to, że będzie to do dziesięciu odcinków i mam nadzieję, że więcej niż dziesięć odcinków nie będę potrzebował. Póki co trzeci odcinek i nie ma wygranej tej przez nas poszukiwanej. Tu jak widzicie ten kalkulator, którym dzisiaj, z którego dzisiaj skorzystałem, wprowadziłem tu kwotę dwieście dziesięć złotych i wciąż cały czas niezmiennie jako moi faworyci to są Smocze Skarby i Słówka, ewentualnie jeszcze Grzmiąca, e, Fortuna. Tą Grzmiącą Fortunę za trzydzieści złotych również myślę, że zagram w Grzmiącą Fortunę za trzydzieści złotych, może nawet w kolejnym odcinku. Ok, a za dzisiaj już dziękuję ślicznie. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Dawajcie łapki w górę pod tym filmem, abym wiedział, że podoba Wam się ta seria. Oczywiście możecie również komentować. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.